O, dobra, dzisiaj odwyk chyba będzie ostatni odwyk z pleneru, plenerowy. Udało mi się, dzięki temu, że jest zimno jak pieron i śnieg spadł, udało mi się zająć huśtawkę. Pierwszy raz w życiu osiedlowa huśtawka. Mogę sobie posiedzieć się pohuśtać, z tym, że mi trochę coś przymarza do czegoś, ale nie powiem co do czego, bo to jest program o Biblii, Bogu i w tym programie nie wolno mówić słowa dupa. No, ale dzisiaj chciałem, <laughs> jak już tak zacząłem, to chciałem powiedzieć krótko i szybko i węzłowato i treściwie nad... Huśtam się? Nie, miałem się nie huśtać. Już powiedziałem, że nie będę się huśtał sobie, ale się nie udaje. A, będę się huśtał, co tam, najwyżej się rozmarzę obraz. Więc chciałem powiedzieć, że będę dzisiaj mówił o Komunii Świętej, pierwszej Komunii Świętej i następnych też komuniach będzie dzisiaj tak. Więc tak, zacznę od tego, że jak byłem mały, ta Biblia tam mam taką małą, jak byłem mały, to małym chłopcem, to poszedłem do pierwszej komunii i to było fajne wtedy, bo ja byłem zawsze taki najmniejszy, najsłabszy, taki biedny, jaki byłem sobie w tej klasie i byłem najniższy. I pamiętam, że ksiądz, jak my tam mieliśmy przygotowanie do tej komunii, to ksiądz mnie wziął i znaczy tak w ogóle taką próbę mieliśmy mieć wchodzenie do kościoła i wszystko, ksiądz mówi, tak cała szkoła. I ksiądz ten w końcu mówi, że no to ja potrzebuję teraz kogoś niskiego, bo się tak wzrostem ustawialiśmy, więc ci najniżsi mieli być na początku, a te dryblasy z tyłu, czyli tak sensownie w sumie. I mówi kogoś niskiego i w miarę inteligentnego. No i wziął mnie. <laughs> I prowadziłem całą szkołę do pierwszej komunii, a teraz będę w tym odcinku mówił to, co o tej komunii przeczytałem w Biblii. No i dobra, i teraz problem z tą komunią był zawsze u mnie taki, że za cholerę nie mogłem zrozumieć, po co ona jest. I właściwie to ja do tej pory nie wiem, jak się to uzasadnia, po co ona jest. No bo ona nie ma sensu za dużego, tak mi się coś wydaje.
No przynajmniej tak to wtedy rozumiałem, że tak nielogiczne, nie? No bo właściwie po co? Po co? Bo ani to nie jest potrzebne do tego, żeby mieć, nie wiem, żyć, być w niebie potem. Mogę się obyć bez tego właściwie i wszystko jest w porządku. No to po co? No i tak jakoś rozumiałem, że to taki jakiś, będę bliżej Boga, taki jakiś sposób taki niewidzialny w ogóle, że ja będę niby bliżej Boga, ale tylko dlatego, że mi tak powiedzieli. A ja tego nie poczuję, nic to nie zmieni w moim życiu, że ja będę sobie chodził tej komunii, ale tak będzie, bo mi tak ktoś powiedział, że tak będzie. I tylko dlatego będzie, bo tak będzie. Ale nie dlatego, że tak jest fizycznie, praktycznie tu i teraz, tylko że tak jest gdzieś tam teoretycznie. No. I tak to rozumiałem. A potem dorwałem Biblię, oczywiście późno, późno, potem dawno, dawno temu później stwierdziłem i właściwie to ja sobie sprawdzę, skąd ona się wzięła, ta pierwsza komunia. I teraz się okazało, jak sobie czytam Nowy Testament, że jest tylko, bo ta komunia to był taki zawsze wielki temat, taki ważna, super, hiper ważna rzecz, bardzo pierońsko ważna rzecz, ta komunia jakże ważna w ogóle. No i czytam Biblię, a tutaj jest o tym tylko w dwóch miejscach, pokazuję. W dwóch, słownie dwóch miejscach D, W, A. A dokładnie to w czterech. <laughs> Ale pierwsze miejsce jest powtórzone trzy razy, a drugie jest w innym miejscu. No. Właśnie, go muszę znaleźć. To, już jest. Więc w pierwszym miejscu to jest w Ewangeliach. Trzech się powtarza i to jest tak, po prostu jest tak. Gdy nadeszła pora, przepraszam, tutaj, zajął miejsce przy stole, a apostołowie z nim. Aha, bo nie napisali kto. No Jezus, no oczywiście Jeszua i mówi tak. I rzekł do nich, gorąco pragnąłem spożyć tę wieczerzę paschalną z wami. No. I dalej jest napisane, powiadam wam bowiem, iż nie będę jej już spożywał, aż nastąpi spełnienie w Królestwie Bożym. I wziąwszy kielich i podziękowawszy, rzekł, weźcie go i rozdzielcie między sobą. What? Aha, kielich. O, a dziwne. No właśnie, tak się trochę opisy różnią, bo najpierw jest, raz jest kolejność inna. No dobra, mniejsza z tym. One są prawie identyczne, ale się różnią jakimiś szczegółami. W każdym razie najpierw wziął kielich, tu jest napisane, podziękowawszy, rzekł, weźcie go i rozdzielcie między sobą. Powiadam wam bowiem, iż odtąd nie będę pił z owoców winorośli, aż przyjdzie Królestwo Boże. I wziąwszy chleb i podziękowawszy, łamał i dawał im, mówiąc, to jest ciało moje, które się za was daje. To czyńcie na pamiątkę moją.
Rany, on to 3 razy zrobił. Jak ja tego nie zauważam? Podobnie i kielich. Znowu? Kiedy było po wieczerzy, mówiąc, ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która się za was wylewa. No. I to jest napisane właśnie w dwóch pozostałych Ewangeliach, jest prawie identycznie. I tam jest napisane, to ważna sprawa, Jezus powiedział, że to było podczas kolacji paschalnej. No tak się akurat zdarzyło, że byłem kiedyś na Pesach i jadłem tą kolację paschalną, to wiem, jak to wygląda. I tam jest taki porządek obrad. Robi się po kolei różne rzeczy, takie wielkie święto, zbieramy się wszyscy i tam jest seder. Seder po hebrajsku znaczy porządek. I właśnie to należy przetłumaczyć jako liturgia. To taki porządek jedzenia. I podczas tego porządku rzeczywiście pije się wino i to 4 razy. Słownie 4. 4 razy pije się wino. 4 szklanki, czy tam kubki plastikowe w naszym wypadku, bo tam nie było akurat jakoś tam, żeby każdemu szklankę dawać. Oj, zamarzam. Bateria mi zdechła. <laughs> Przerwa. Żeby było ciekawe i to jeszcze wiatr się zrobił i teraz już całkiem zamarznięty jestem, więc bardzo muszę się streszczać. Dobra, już skończyłem na tym, że tak, jest seder i podczas Paschy rzeczywiście pije się 4 kielichy wina i jest pewne absolutnie, że pod któryś z tych 4 kielichów paschalnych się Jezus podczepił i powiedział, że to jest na jego pamiątkę, co było bardzo fajne. W ogóle cały Nowy Testament jest tak mocno zasadzony w judaizmie. I jak się poznaje judaizm, to się nagle odkrywa, że to ja teraz rozumiem, dlaczego to, dlaczego tamto. No więc warto poznawać. A tak, podczepił się pod któryś kielich i zrobił taki ciekawy zabieg, bo się okazało, że nagle nie wprowadził nic nowego, tylko po prostu wytłumaczył stare. Bo Pesach się odbywa u Żydów od kilkuset lat, od wieków, od ponad 1000 chyba lat, oni to obchodzą. I nagle Jezus mówi, hej, obchodziliście mnie przez cały ten czas. Od początku to byłem ja, halo, hello, hello. Tak mówi mniej więcej ten przekaz, cała ta komunia, może nie komunia, nie do końca. No a drugie miejsce, gdzie to jest napisane, <laughs> to jest, gdzie to jest? O, tu jest. W pierwszym liście do Koryntian to jest napisane tak, albo to mówi już Paweł po tych wszystkich wydarzeniach, on mówi, albowiem ja przejąłem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której był wydany, wziął chleb.
I co zrobił? A podziękowawszy, złamał go i rzekł: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje za was wydane, to czyńcie na moją pamiątkę. Podobnie i kielich po wieczerzy, to musiał być ten ostatni kielich chyba. No, po wieczerzy, mówiąc, ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, to czyńcie, ilekroć pić będziecie na pamiątkę moją. Ilekroć pić będziecie. No i albowiem ilekroć ten chleb jecie, a z kielicha tego pijecie, śmierć pańską zwiastujecie, aż przyjdzie. I koniec. Nie ma więcej nic na ten temat. No. Nie ma tutaj w Biblii napisanych, że to jest jakieś super, hiper ważne i istotne. W ogóle nie ma, nie da się tego wyczytać z Biblii, bo tego tam nie ma. Ta cała, ta czynność w ogóle było tak, że oczywiście potem, że uczniowie się spotykali i zawsze jak się spotykali, to jedli chleb i pili wino razem. I nawet czasem przesadzali, to też tu jest opisane, że po prostu się zabierali do jedzenia i do picia i nie czekali na innych i potem był, tak jak cytuję Biblię, że jeden był głodny, a drugi pijany. <laughs> Więc on nie obchodzili tego jakoś rytualnie, specjalnie, a tylko po prostu tak normalnie. Aż ich opieprzał apostoł Paweł. Paweł, apostoł ich opierdzielił, żeby tak nie robić, bo to jest jednak coś ważnego i to jest taka istotniejsza rzecz, a nie tylko obżeranie się. No, ale przegięcie poszło w drugą stronę teraz. I rozdmuchało się to cała ta czynność do jakichś strasznych rozmiarów. A od początku tu jest napisane, że to miało być na pamiątkę, jak jest tu napisane, i po pierwsze, nie? A po drugie, że ilekroć to robimy, tym tylekroć zwiastujemy to, co było, czyli jakby no, zwiastujemy śmierć Jezusa, że może umarł. No i to jest taki symbol. Tylko. Nic więcej. Tu nic więcej nie ma na ten temat. No i tyle. Na tym można skończyć w sumie. Co tu jeszcze powiedzieć ciekawego? Z tego opisu wynika jeszcze, że no tak jak tu pisał Paweł w tym liście do Koryntian, apostoł pisał, że ilekroć, co właściwie on napisał? Aż sprawdzę, ilekroć, sprawdzę zanim zamarznę. Aha, albowiem ilekroć ten chleb jecie. A nie, to tu. Na końcu powiedział tak, to czyńcie ilekroć pić będziecie na pamiątkę moją, to czyńcie, powiedział. No z tego to jakbym tak wznosił, że należy to robić zawsze, jak się chrześcijanie spotykają na takie jakieś, na modlitwę, czytanie Biblii, takie rzeczy. I nie widzę powodu, żeby tak nie było. Zresztą w Biblii jest w Dziejach Apostolskich tam napisane o uczniach, że się spotykali coś tam któregoś dnia na łamanie chleba. Oni się tak spotykali często. Dlaczego o tym mówię? No dlatego, że W kościołach przeważnie jest zwyczaj, że to się oczywiście robi, no jak Jezus kazał, to jednak ktoś doszedł do tego w końcu w Biblii, żeby tak robić, ale robią to raz na miesiąc. Przed pierwszą niedzielę miesiąca, czy tam ostatnią niedzielę miesiąca, w kościołach takich protestanckich przeważnie, to tak się bierze się tam chleb i wino i się je i pije wspólnie, robiąc z tego znowu jakąś taką rytuał, taką ceremoniał, takie ten. No w Biblii tego nie ma znowu, mówię. W Biblii to była jakaś taka normalna właśnie czynność, która ma symboliczne znaczenie i jest robiona na pamiątkę Jezusa, bo kazał to robić, kropka. Nie jest to coś, co ci pozwoli wstąpić do nieba. Nie zbliżysz się do Boga przez to, że jesz chleb i pijesz wino. Bo przecież to tylko chleb i wino. No człowieku, puknij się. To nie są czary. Chrześcijaństwo to nie są czary, nigdy nie były czary. No i tyle na ten temat. No, że co tu jeszcze można powiedzieć o tym? No, wracając do tematu, już kończąc ten odcinek co do pierwszej Komunii Świętej, biorąc pod uwagę to, co mówi Biblia, to się zastanawiałem, czy zacząć ten odcinek od dementowania tych rzeczy, czyli że czemu to ma być pierwsza komunia, czemu w ogóle ma być jakaś pierwsza, czy to jest w ogóle święta i czy to jest komunia i co to znaczy komunia, że tak po kolei. Ale sobie stwierdziłem, że od Biblii, od tego, co tu jest, czym była to jedzenie chleba i picie wina na początku, do dzisiaj spiętrzyły się takie ilości przekłamań, że już nie ma czego wyjaśniać, że po prostu trzeba to zapomnieć o tym, co jest i zacząć od początku. Tu nie ma co reformować, to trzeba po prostu wykreślić i zacząć wrócić do początku. No bo sami sobie dopowiedzcie już, no ile tu jest rzeczy niezgodnych z tym, co było na początku napisane. No, na pewno na początku nikt nie kupował nikomu zegarków elektronicznych, rowerów, PlayStation i tak dalej. No a do tego się sprowadza w tych czasach pierwsza komunia, co to już jest, samo sobie jest oczywiście bez sensu, ale nawet gdyby tego nie było, to i tak by było dalej bez sensu, bo było przecież odeszło od Biblii zupełnie w jakąś dziwaczną stronę i nie ma już chyba nic wspólnego z tym, co Jezus kazał robić, naprawdę zero. No więc zastanawiać się nad tematem, czy na przykład, czy każdy powinien pić wino wierzący, czy tylko ksiądz i czy... Jakie tam są jeszcze takie dziwne tematy? No nie wiem, czy klęczeć, czy nie klęczeć. Są naprawdę takie już drobiazgi, nie mające żadnego znaczenia w porównaniu z samą podstawą tego wszystkiego. Podstawą było... A podstawą jest to, żeby to robić zawsze jak się spotykamy, jako symbol i kropka, i nic. Nie przywiązujemy do tego jakiejś wielkiej wagi, a robimy to dlatego, bo tak nam kazano, bo to jest coś, co jest symbolem tego, że jesteśmy razem chrześcijanami i należymy do Jezusa. Kropka.
I chyba nic więcej już nie dodam na ten temat. Idę stąd, bo mi tak zimno. Nie wiem, czy to był dobry odcinek, czy nie był, ale w każdym razie piszcie komentarze pod www.odwyk.com, co myślicie na ten temat Komunii Świętej, zwanej Wieczerzą Pańską, czyli jedzeniem chleba, łamaniem tam chleba, jedzeniem wspólnym i piciem wina. I czy jest w ogóle sens naprawiać na przykład te wszystkie przekłamania, które, albo może dobudowy różne, które sobie dorobili potem ludzie od dwóch przez 2000 lat do dzisiaj, czy może naprawdę po prostu lepiej sobie wykreślić wszystko, zapomnieć o tym, co jest, bo ilość tych no kłamstw jest tak wielka, że już się nie da przegrzebać przez to wszystko i zacząć od początku, od Biblii. Ja jestem za tym rozwiązaniem, bo działa. Biblia jest nieporównywalnie bardziej spójniejsza. Trzymanie się proste Biblii, takie bezczelne wprost. Po prostu tak napisane, to tak robię, kropka. Jest dużo lepszym rozwiązaniem i tak, nawet jeżeli jakieś tam błędy są, ktoś się pomyli, czy coś będzie głupoty robił, i tak jest dużo lepsze od tego, co mamy dziś. No przecież dzisiaj to jest absurd na absurdzie. Już nie ma jednego święta w tym kraju, który miałby jakikolwiek sens, jeszcze był spójny w ogóle i logiczny. Że Boże Narodzenie, które jest pomieszaniem pogaństwa z chrześcijaństwem, zwyczaje jeszcze jakieś z dziwnych mitologii, kultur dziwnych, data bez sensu ustalona, fakt, że Jezus tego wcale nie kazał świętować, ani nikt. No to po prostu jest ilość tego zatrzęsienia to jest kolosalna, wszystkich tych rzeczy. No a my się zastanawiamy potem już nad szczegółami, jakimś kosmetyką, czy pić wino na przykład podczas komunii, czy nie, zapominając o tym, że cała idea komunii jest niebiblijna w takiej formie, w jakiej jest. No. Dobra, idę sobie już, już za dużo gadam. Idę, idę, bo zamarzam, idę.